Siema, to jest pierwszy taki dłuższy odcinek, a dzisiaj przetestujemy sobie rzeczy. Nie będę pokazywał twarzy, ale po prostu będę próbował i oceniał. Pierwsza rzecz to jest taka. Testuję. Tu ma trochę taki dziwny, to nie smakuje w ogóle jak arbuz. To ma trochę taki dziwny smak. No po prostu dziwny smak, taki ocena pięć na dziesięć. Kolejną rzeczą są takie ciasteczka. Myślałem, że będą większe, ale są takie malutkie. O. W porównaniu do mojego palca. Mniejsze od mojego palca, no. Tak wygląda w środku. Ogólnie myślałem, że będzie gorsze. Jest na pewno lepsze od tamtego. Mm. Mega dobra. Polecam. Takie siedem na dziesięć. Następną rzeczą jest taka duża paczka Cheetosów. Czekajcie, otworzę ją. Po otwarciu w środku wygląda to po prostu jak Cheetosy. Dobre, takie idealnie serowe. To nie smakuje jak taki zwykły serowy. Taka ocena. Jest to lepsze od znowu tamtego. Myślę, że takie takie osiem, bo tamto było siedem. Dobra. Teraz ostatnia rzecz. Bum. Ogólnie to wygląda, jakby to było gazowane. Tak wygląda w środku. Dużo widać. No. Próbuję. Dobra, próbuję. Yy. Próbuję. Tak wygląda. Dobra. Ej, to jest dobre.
Co jest? Dobra. Nie wiem. Nie wiem, jaką cenę. Postawiam to w kolejności. A, jeszcze mam jedną rzecz, która jest już otwarta, ale no. Są jeszcze tutaj takie Doritosy. Ja je próbowałem, bo no, pokażę wam, o, jak one wygląd-, wy-, wyglądają, tak? I przetestuję po prostu. Dobre, ale te Cheetosy są dużo lepsze. Mhm. Ułożę to od najlepszego do, nadsła-, do najsłabszego. Także to dla mnie smakuje najlepiej. To później, to później, to później, a to na końcu. To mi totalnie nie smakuje. Ale te Cheetosy to jest złoto. Kupcie sobie. Mega dobre. Jeżeli chcecie więcej odcinków z testowania słodyczy, których nie ma w Polsce, wydaje mi się, że takich rzeczy nie ma w Polsce, to łapka w górę, komentarz, subskrypcja. I może w następnym odcinku będą takisy, także spróbuję ostrości i to jest taki pierwszy odcinek, więc taki lightowy, są tylko same dobre rzeczy i po prostu ja oceniałem. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, tak jak mówiłem, możecie napisać komentarz, czy chcecie więcej, yy, subskrypcję, żebym dobił w końcu pięćset subskrypcji, a ja się z Wami żegnam i pa!